Dzień dobry, witajcie. Witajcie, witajcie wszyscy. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym poruszyć temacik jeden.
Skręć w trzeci zjazd.
Dobra, czekaj Kaśka. Ja cię wyłączę. Byś mi tu głupot nie gadała. Dobra. Słuchajcie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie praca we Francji.
Zanim sygnał GPS.
Teraz poczekajcie. Słuchajcie, jest taka sytuacja, że czasami, to już nie chwaląc się, ale już tam coś komuś, już kurwa, no tak to my nie pojedziemy. Ja muszę tu wymusić pierwszeństwo, bo inaczej to tu zostanę. Coś... Chodzi o pracę jako kierowca we Francji. Są trzy generalnie takie podstawowe rzeczy, które musicie jakby mieć, żeby zacząć tutaj pracę we Francji. No i bez tego to wydaje mi się tak bardzo mocno, że raczej nie ruszycie z pracą we Francji. Pierwsze to jest francuski numer ubezpieczenia. O tak, karta Vitale. Musicie to mieć, żeby w ogóle gdziekolwiek was przyjęli do pracy. To jest jedno. Druga sprawa, poczekaj, autobus. Oni się wszyscy tutaj nie pomieścimy. O, lubię tu jeździć. I doniczki ściągać z okien. Druga sprawa to jest adres zamieszkania. No gdzieś musicie być jakby zameldowani, żeby tu w ogóle no, listy do was przychodziły i tak dalej, i tak dalej. Bez tego też wydaje mi się bardzo mocno, że nikt was nie zatrudni. Teraz trzeba taki zrobić cwancyk, bo inaczej to my się tu nie złamiemy. Dzień dobry. Włosy obcinałem w sobotę. To jest druga rzecz. No i trzecia, która też jest dosyć bardzo ważna. Minimum ten język komunikatywny, żeby był. Chuj mnie ta słuchawka w uchu. Musicie no znać język jakoś w miarę komunikatywny. Ja nie znam tam języka dobrze. Nie mogę sobie po prostu pogadać po francusku o dupie Marynie. No bo nie znam na tyle języka. No ale to, co mi trzeba w pracy, To się no dogadam. I tak dalej. Także te trzy rzeczy musicie mieć, żeby tutaj zacząć. Kolejna sprawa. Jeżeli już ktoś z Was chciałby tutaj przyjechać do Francji, bo w Polsce nie ma co robić i tak dalej, nie ma problemu, mogę coś tam pomóc, podpowiedzieć, ale w niektórych dziedzinach transportu po prostu się nie znam. No na plandece akurat pracowałem w jednej firmie, no i ją tylko bym polecił najgorszemu wrogowi. Idź, tam jest zajebiście, płacą wszystko, spokojna praca, pauza to pauza, praca to praca i tak dalej. No ale niestety tak nie jest. Niestety tak nie jest. Ta firma nie była dobra, dlatego już tam nie pracuję. Zresztą Kuba również. Robiliśmy tam we dwoje. We dwóch. We dwoje. Też tak pieprzę. Zaraz dostanę o pieprz. Wiadomo od kogo. Robiliśmy tam z Kubą i no nie bardzo to było. Także też chciałbym się ustrzec takiej sytuacji, że na przykład komuś chciałbym pomóc w jakimś sensie na przykład polecić firmę, on tam pójdzie, a później będzie mi narzekał, nie? A, że kazali mu pauzy robić, a tu załadunek, a pauza. No niestety, żebyście tutaj akurat wiedzieli, gdzieś to muszę skręcić w lewo, ale nie pamiętam gdzie. Żebyście wiedzieli, że tu we francuskich firmach to też jest takim jakby standardem. I to no kierowcy sobie sami sobie to kierowcy zrobili. Znam taką firmę, która niestety tak robi. Od swoich kierowców jest tam bardzo dużo, przeważnie są Francuzi, a mówiłem.
Przygotuj się do skrętu w lewo za 450 metrów.
Bardzo dużo, praktycznie sami Francuzi tam robią. Mycie cysterny, załadunki, rozładunki, jak najwięcej pauzy. Zdarza się tak też i również, że kończy się dzień pracy, tachograf się zamyka, a na przykład firma wymaga od ciebie, żebyś jeszcze pozamiatał tą cysternę w środku.
Skręć w lewo.
Także wykorzystują kierowców na maksa też. Także to nie myślcie, że tu we Francji jest jakoś tam zaje ekstra fajnie i tak dalej.
Jedź ponad 6 kilometrów.
Bo tutaj też są obozy pracy i tak dalej. Fakt, ja mówię, że na to w takiej sytuacji to są kierowcy sobie winni. No bo no pozwalają na to. Bo u mnie to by było raz. Jakby mi powiedział, że mam zrobić pauzę na rozładunku czy załadunku i tak dalej. Pierwszy raz bym mu grzecznie zwrócił uwagę. Drugi raz, no to już tyle ile umie, tyle bym mu wygarnął. Ja nie mówię, że jestem święty, broń Boże, bo zdarza mi się, że też robię pauzy na przykład rozładunkach. Ale Ja te pauzy robię wtedy, kiedy to ja potrzebuję. Kiedy mam na to ochotę. Czyli ochota jak ochota, ale przeważnie wychodzi to w piątek, aby szybciej zjechać do domu, nie stać w korkach na przykład, nie skończyć o 20, tylko skończyć o 18. Ale to są takie właśnie wyjątkowe sytuacje. Na pewno bym nie robił pauzy, na przykład, bo ten planer, spedytor, jak go frajera zwał, tak go zwał. Oni tylko patrzą, żeby wydymać kierowcę i tak dalej, wykorzystać na maksa. Tylko jest taka sytuacja. No, ale kierowcy są jacy są potem. Jedni się dają ruchać w dupę, drudzy nie dają się ruchać w dupę. No i taka to jest sytuacja, także w tej kwestii mówię, nie za wiele znam firm, które mógłbym polecić tutaj we Francji. Mogę gdzieś tam nakierunkować delikatnie i tak dalej. Jeżeli ktoś już by chciał z was tutaj przyjechać i pracować we Francji, ale też żebyście zeszli na ziemię, żebyście kogoś nie słuchali, że tu nie wiadomo ile się nie zarabia tych pieniążków, euraków. Bo zarobki nie są jakieś duże. Bo powiedzmy spanie w budzie, tak, ja śpię w budzie przy około 220 godzinach miesięcznie, to zarobicie około 3000 euro. Dużo, niedużo. Może ktoś sobie to przeliczy na polskie, no to jest sporo. Ale mieszkasz we Francji. Musisz zapłacić podatki, musisz zapłacić mieszkanie i tak dalej. Także ja wam powiem, że to nie jest dużo. Wystarczy na normalne jakieś w miarę życie. Nie zabraknie ci tam do wypłaty, no chyba że jesteś rozrzutny i rozpierdoli się pieniądze tam w jeden tydzień. No ale to są takie inne sytuacje. Jeżeli normalnie żyjesz, ja tu żyję z rodziną i tak dalej, i nam ta wypłata wystarcza. A jeżeli myślicie, że zarobicie, nie wiem, tam 4-5 tysięcy euro na miesiąc, no to się grubo mylicie, bo takich zarobków tutaj nie ma. Jeżeli ktoś wam tak opowiadał o takich zarobkach, no to dobra, nie wiem, opowiastka na dobranoc. Bo takich cudów nie ma tutaj. Na pewno 5000 nie zarobicie. Chyba że macie dwie karty, magnes neodymowy i firmę, która, nie wiem, a i ze 2 czy 3 paszporty i 24 na dobę jeździcie.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Ale to jest tutaj niemożliwe. Większość firm, sporo firm tutaj przestrzega tych przepisów i no na dużo rzeczy wam nie pozwoli. Także teraz jeszcze musicie się zastanowić, czy to jest w ogóle sens przyjeżdżać do Francji i pracować.
Jeżeli się gdzieś nasłuchaliście jakichś opowiastek, że tu naprawdę się zarabia jakieś potężne pieniądze, no to wiecie. To są bajki po prostu. Bo w Polsce nie powiem, są też jakieś różne firmy, tak jak wszędzie. No, Francja się nie różni od Polski, od, nie wiem, Litwy, od Niemiec i tak dalej. Są lepsze firmy i są gorsze firmy. Bardzo dobrych nie ma. Zawsze gdzieś coś jest, że próbują kierowcy wydymać. A jeżeli już ktoś będzie chciał z was przyjechać, no to mówię, mogę tam, ile mogę, to pomogę. Mam taki charakter, że no tam pomogę. Ale też, żebyście nie myśleli, że no polecę wam jakąś firmę, idź tutaj do tej i do tej, bo jest zajebiście. Ja nie znam firmy. Tu w miarę u mnie jest w miarę dobrze. Nie powiem, że jest zajebiście, bo tak nie jest. Ale jest w miarę dobrze. W tych firmach, co pracowałem do tej pory, a kilka już ich miałem, że tu jest najlepiej. Samochody i tak dalej i warunki pracy. No wcześniej, jak już stali widzowie, którzy mnie oglądali, wcześniej jak tu pracowałem, prowadziła mnie taka kobieta. Naprawdę bardzo mi się dobrze z nią pracowało. Było fajnie, wszystko ok. Nigdy nie było problemów z niczym. Teraz mam gościa. I nie chcę się na razie wypowiadać, żeby się po prostu nie wkurwić, bo jest piękna pogoda, słońce świeci. Dojeżdżamy pomału na załaduneczek. Później jedziemy za Paryż. To znaczy ja jadę od dołu Paryża. Muszę przejechać go obwodnicą dookoła i na samą górę. Jutro na rano dobiję. Ale to wam nic i tak nie powiem. No ale nieważne, jest fajny dzień. Zaraz się załadujemy, wykąpiemy, pojedziemy i dzień zakończony. Środa minie, jak to się mówi. I tydzień też zginie. Też gdzieś trzeba się wychylić, bo tylko nic nie jechało.
Zanik sygnału GPS.
No, może pomyślę, też mi dzisiaj tak troszeczkę na myśl wpadło, żeby wam pokazać załadunek. No, tylko muszę pomyśleć, żeby tą kamerkę gdzieś do kasku czymś przykleić. Czy jakąś taśmą, czy czymkolwiek, nie wiem, jakieś mocowanie, żeby mnie nie trzymało w ręku. Tylko po prostu gdzieś się tak zamontować. Wtedy wam kiedyś pokażę tak, jak wygląda załadunek tutaj. Czy cementu, czy tego badziewia, co ładuję. To wygląda to samo. Przy cemencie się otwiera jedną dziurę, ja tutaj otwieram dwie. Taka różnica.
No i wiadomo, specyfikacja produktu. Także tyle, no nie będę wam więcej tam nawijał. W miarę mi się wydaje, że jest to jasne. Jeżeli byście coś potrzebowali, jakieś informacje czy coś, a mogę wam udzielić tyle co mogę, to wam pomogę, nie ma problemu. Oczywiście odpłatnie, numer konta podam w opisie. <laughs> Możecie przesyłać pieniążki. Żartuję oczywiście. Mogę wam pomóc, podpowiedzieć, jeżeli coś będę konkretnie wiedział. Nie chcę też głupot gadać i kogoś na minę wjebać, bo nie o to chodzi. Także jeżeli chcecie, nie ma problemu. Wszędzie jest pracy dosyć. Czy lepiej się tu żyje jak w Polsce? Ciężko powiedzieć. Nie żyję w Polsce, nie mieszkam w Polsce. Jedni mówią, że jest dobrze w Polsce, jedni mówią, że nie. Nie wiem, ciężko mi to stwierdzić. Sami chyba wiecie lepiej, jak tam jest. Tutaj żyje się jak przeciętny człowiek. Powiedzmy, że od wypłaty do wypłaty. Dzień świstaka, tydzień świstaka, weekend też świstaka. No jakoś się tu za wiele nie zmienia. Rano wstajesz w tej budzie, jebiesz cały dzień, wieczorem kąpiesz, albo i nie, zależy gdzie się wstaje. Idziesz spać, rano to samo, tak przez cały tydzień. Także życie jest to samo. Kasa wydaje mi się, że jest podobna na warunki polskie i tutaj. To, co tam zarobicie, na przykład na wyjazdach, no zarobicie mniej więcej to samo, co i tu. Porównywalnie koszty utrzymania, zarobki i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest tak zbliżone, że te czasy się chyba skończyły, że za granicą można zarobić. A już nie mówię, ci co mają jakieś tam swoje firmy, swoje biznesy, swoje interesy, oczywiście zarabiają i tej kasy mają więcej. Więcej kasy, więcej zmartwień, więcej problemów i więcej jebanych siwych włosów na głowie. No chyba, że ktoś się na łyso goli. Ja jeszcze nie. Ale siwych włosów już mam. Miałem trochę firmę. Wam powiem, że w wieku 38 lat już dosyć bardzo mocno posiwiałem. No i tyle, bo już kończę, skończyć nie mogę. Ja już pomału dojeżdżam. Ewentualnie z grubsza zobaczycie, jak to wygląda miejsce załadunku. Tyle co mogę, to pokażę. Oczywiście, żeby się nie narażać na jakieś niepotrzebne konsekwencje. Jeszcze wsadzą mnie za kratki, kurwa, bo wam pokazałem, gdzie ładujemy badziewie. Wezmę może trochę tak troszkę was na prawo.
Ja widzę, wy jeszcze może nie. Silosy. W sumie nic szczególnego, jakaś hala i silosy. Nie będziecie tak widać. Tak. No. Może lepiej? Guzik lepiej, nie? No ale może wam to nagram. Postaram się wam to kiedyś nagrać, jak to wygląda. Wjazd, nie wyjazd. Generalnie tak to wygląda. Tyle. Tylko znaku nie ma, niby nie ma znaku, że nie można nagrywać. No ale wiecie jak jest. Chuchaj na zimno. Generalnie pod tymi silosami są wagi, się wjeżdża i tutaj sypią. Tyle, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło i tam, nie wiem, do następnego jakiegoś odcineczka. Pozdrawiam was za sterów mojego szalonego rumaka. Na razie, hejka.